Właśnie kończą się dwunaste Międzynarodowe Senioralia w Krakowie, organizowane przez Stowarzyszenie Manko i Głos Seniora z udziałem niezastąpionej D J Wiki i D J Skorpa. siedem i pół tysiąca seniorów ze stu pięćdziesięciu gmin przyjaznych seniorom przyjechało po to, aby świętować integrację, aktywizację i pokazywać samotnym, że można być szczęśliwym, aktywnym po sześćdziesiątce. Zapraszamy za rok, bo senioralia trwają od dwunastu lat i będą za rok.
Już dwudziestego trzeciego sierpnia zapraszamy na Mazowiecki Festiwal Seniorów Silver Stars, organizowany przez Fundację A R T pod patronatem medialnym Głosu Seniora. Będziemy tam ze stoiskiem, z głosem seniora i z pokazem mody stylowych seniorów w wersji odblaskowej, promujących naszą kampanię Noś odblaski i żyj. Zapraszamy, nie może Was zabraknąć.